Podwijając rękawy białego płaszcza, Amy sprawdziła zegarek. Siódme rano. Jej nocna zmiana dobiegała końca. Poranne światło zaczynało wpadać na oddział pediatryczny szpitala Phoenix General Hospital. Dobra robota, Wilson zawołała jej koleżanka Kate, trzymając jednorazowy kubek z kawą. Amy skinęła lekko głową w odpowiedzi. Nawet w jej zmęczonym wyrazie twarzy kryło się dostojne piękno. Wiesz, twoja matka pojawiła się wczoraj w rozmowie kontynuowała Kate z zainteresowaniem. Uczyła w tej prestiżowej Akademii Phoenix, prawda? Słyszałam, że jest teraz dość znaną postacią w kręgu kobiet w Paradise Bali. Amy uśmiechnęła się niewyraźnie. Temat jej matki Marfei zawsze wzbudzał w niej skomplikowane emocje. Słyszałam, że jest bardzo zaangażowana w działalność charytatywną. Czy nie była dość aktywna jako wiceprezes podczas ostatniej zbiórki pieniędzy w pustynnym ogrodzie botanicznym? Telefon w dyżurce pielęgniarek uratował Amy przed koniecznością odpowiedzi. kierując się do ostatniego zadania nocnej zmiany. Westchnęła wewnętrznie kropka w ciągu siedmiu lat pracy jako pielęgniarka, miała do czynienia z wieloma życiami. Jednak w jakiś sposób dystans między nią a jej własną rodziną się zwiększył w skromnym, ale schludnym salonie jej mieszkania, jej ośmioletni syn Noa samotnie odrabiał pracę domową. Był przystojnym chłopcem o wyraźnych rysach ojca i łagodnych oczach Mamo rozwiązałem ten problem. Amy odwróciła się od przygotowywania obiadu na głos syna. W jego wciąż drobnych plecach dostrzegła cienie zmarłego męża. Od wypadku samochodowego trzy lata temu uśmiech tego dziecka był jej jedynym oparciem. Utrzymanie dwóch osób z pensji pielęgniarki w wysokości 4000 dolarów miesięcznie nie było łatwe. Mimo to jej syn był wyróżniającym się uczniem z samymi piątkami. Był jej dumą. Jej smartfon zaświecił się. Powiadomienie z mediów społecznościowych otwierając je zobaczyła zdjęcie swojej matki Marfe i i rodziny jej siostry Laury. Kolacja w ekskluzywnej restauracji w Lons. Marta była ubrana w luksusowe marki, podczas gdy Laura nosiła najnowszą modę. To było idealne ujęcie typowe dla Laury, z jej ponad 20 tysięcy obserwujących w rogu zdjęcia znajdował się uśmiech córki laury Emi. Najlepsza przyjaciółka Noa i koleżanka z klasy. Była czystą, troskliwą dziewczyną. Amy szybko przewinęła zdjęcie. Kiedyś była blisko ze swoją siostrą Laurą. Ale teraz ich światy były zbyt różne. Ponieważ jej siostra została luksusową agentką nieruchomości zarabiającą 150 tysięcy dolarów rocznie. Następnego dnia. Przyjęcie urodzinowe Amy będzie bardzo wyszukane. Catering przy basenie wynajmują Arizona Biltmore, prawda? To niesamowite. Koledzy z klasy rozmawiali podekscytowani na korytarzu po szkole. Noah zmieniał buty w pojedynkę, nieco oddalony od reszty. Ze względu na alergie pokarmowe zawsze musiał uważać na swoje wybory. Do Noah'a podeszła Emma. Była uprzejmą dziewczyną. Miała w sobie szczerość ojca. Przepraszam. Nie potrzeba było więcej słów. Zrozumiał, że nie został zaproszony. Oczy Emi odzwierciedlały świadomość podziału, jaki stworzyli dorośli. Zaczynamy. Ulubione danie Noa, makaron z serem. Emi zawołała radośnie. Aromat ulubionego dania jej syna unosił się w kuchni. To była prosta kolacja, ale cenny czas dla nich dwojga. Jej smartfon zawibrował. Wiadomość od matki. Jestem zajęta przygotowaniami do rejsu. Zamierzam stworzyć wspaniałe wspomnienia z rodziną Laury. To nie twój świat. Więc nie przejmuj się tym. Odpowiedź nie była konieczna. Amy odłożyła telefon i odwróciła się do syna. Jedzmy kropka za oknem suchy wiatr Arizony wzbijał kurz. Ten wiatr był jak zwiastun zbliżającej się burzy kropka pewnego popołudnia w dyżurce pielęgniarek na oddziale pediatrycznym szpitala Phoenix General Hospital zadzwonił telefon. Amy, która akurat przygotowywała się do popołudniowego przekazania, podniosła słuchawkę. Do jej uszu dotarła znajoma nazwa szkoły kropka tu ambulatorium Akademii Phoenix. Uczeń spadł ze schodów. Amy zadrżała ręka. Nazwisko, które podała szkolna pielęgniarka, bez wątpienia należało do jej synów. W miarę jak opowiadano o szczegółach wypadku, w jej umyśle pojawiał się obraz uśmiechniętej twarzy syna z tamtego poranka. Wilson jest przytomny, ale jego źrenice są lekko przymrużone. Wezwaliśmy karetkę w chwili, gdy się rozłączyła. W Amy odezwał się instynkt pielęgniarski. Siedem lat doświadczenia automatycznie poruszyło jej ciałem. Kate, proszę. Przejmij szybko moich pacjentów. Sala 3-4 jest na cztery kropka, zrzucając biały fartuch, pobiegła w kierunku centrum ratunkowego. Jej kroki odbijały się echem po cichym szpitalnym korytarzu. Choć serce jej waliło, jej wyraz twarzy pozostał spokojny. Personel medyczny zebrał się już na izbie przyjęć. neurochirurg, który usłyszał komunikat o nagłym wypadku, również pospieszył z pomocą. Chociaż Amy nie mogła wejść na salę jako rodzic, jej pielęgniarka spokojnie przeanalizowała stan syna. Obniżony poziom świadomości zaniepokoił ją. podejrzewany krwiak potwardówkowy w prawej okolicy skroniowej. Przygotować się do operacji. Rozległ się głos lekarza prowadzącego. kropka Personel w sali zabiegowej zaczął działać szybko. Operacja Amy zapytała drżącym głosem Tak, podszedł dr Thompson neurochirurg był łagodnym lekarzem z siwiejącymi włosami. kropka Potwierdziliśmy krwawienie na tomografii komputerowej. Konieczna jest operacja w trybie nagłym to wyścig z czasem. Jego następne słowa uderzyły Amy prosto w serce. Niektóre części nie są objęte ubezpieczeniem. Będziemy potrzebować zaliczki w wysokości 30 tysięcy dolarów na pokrycie części kosztów operacji. Amy złapała oddech. Jako pielęgniarka znała realia amerykańskiego systemu medycznego. Przychodząc do rogu pokoju zabiegowego, drżącymi rękami wyjęła swój smartfon. Wybrała numer swojej matki. Brak odpowiedzi. I tak w kółko. Na ekranie migały słowa kenektyn. Dźwięk uderzeń serca odbijał się echem w jej uszach. Wskazówki zegara bezlitośnie przesuwały się do przodu. W końcu przy dziesiątej próbie połączenie zostało nawiązane. Halo? W głosie matki wyraźnie słychać było irytację. W tyle słychać było brzęk kieliszków szampana i wyrafinowany śmiech. Przez telefon unosiła się elegancka atmosfera luksusowego salonu na statku wycieczkowym. Mamo. No a miał wypadek. Naprawdę jestem w samym środku kolacji na statku wycieczkowym. Nie rób takiego zamieszania. Poradzisz sobie sama, prawda? Ale to coś poważnego, on potrzebuje operacji. Głos Amy zadrżał, kropka jej wzrok zaczął się rozmywać, kropka czyżby? Cóż. To nie nasze zmartwienie. W końcu takie życie wybrałaś. Głos matki był zimny jak lód. Wtrącił się inny głos: Twój syn. Nic o tym nie wiem. Ale nasza Emma ma się dobrze, kropka jesteśmy w najlepszym apartamencie. Wrzaskliwy głos Laury zanim rozległy się kolejne dźwięki toastów. Elegancki czas na luksusowym statku wycieczkowym tworzył dysonans z pilną atmosferą szpitala. Połączenie zostało jednostronnie przerwane. Amy wzruszyła ramionami. Okoliczny personel zauważył jej niepokój. Fluorescencyjne światła sali zabiegowej nagle wydały się oślepiająco jasne. Pani Wilson jej koleżanka Kate podbiegła kropka widząc wyraz twarzy Amy, natychmiast zrozumiała sytuację. Skontaktuje się ze szpitalnym pogotowiem ratunkowym. I z pracownikiem socjalnym też. Amy potrząsnęła głową, desperacko powstrzymując łzy. Coś wymyśle kropka właśnie wtedy otworzyły się drzwi gabinetu zabiegowego. Mama. Noah, przebrany w ubranie chirurgiczne, został wniesiony na noszach. Jego twarz była blada. Pozbawiona zwykłej witalności. Na czole miał niewielką ranę kropka jego mundur wciąż był za kropka mamo czy babcia przyjeżdża. Słaby głos chwycił Amy za serce. To niewinne pytanie wbiło się jeszcze głębiej w jej serce. W porządku. Mama jest tu z tobą. Delikatnie chwyciła syna za rękę kropka poczuła niespotykaną siłę płynącą z tej dłoni. Lodowaty spokój i palący gniew. A przede wszystkim silną determinację. Doktorze Thompson. Amy zatrzymała neurochirurga. Koszty operacji będą gotowe w ciągu godziny. Lekarz miał zdezorientowaną minę. Amy spojrzała na swoją obrączkę na lewym palcu serdecznym. Platynowa z małym diamentem. Ostatni prezent od męża. Cenne wspomnienie. Ale teraz życie jej syna było ważniejsze. Mam sposób. Głos Amy był zaskakująco spokojny. Lekarz skinął głową w milczeniu. Wydawał się rozumieć jej determinację. Kropka w korytarzu prowadzącym do sali operacyjnej delikatnie pocałowała syna w czoło. Wciąż było lekko ciepłe. Kropka trzy dni po operacji. Oddział intensywnej terapii szpitala Phoenix. Poranne słońce wpadające przez okno delikatnie oświetlało blade policzki Noa. trzymając syna za rękę. Amy wsłuchiwała się w regularne pikanie monitora pracy serca. Chociaż operacja zakończyła się sukcesem, Noa nie odzyskał jeszcze przytomności. Noa. Nagle rozległ się dziewczęcy głos. Emma wpadła do sali szpitalnej wraz ze swoim ojcem Michaelem. I Amy. Emma nie mogła ukryć zaskoczenia. Tak mi przykro. Emma płakała, ściskając ręcznie robioną kartkę. I nie mogę dłużej milczeć. Emma. Michael położył dłoń na ramieniu córki. Jego wyraz twarzy wskazywał na coś w rodzaju determinacji. Powiedz nam. Powiedz tacie, co się stało. Emma położyła kartkę na łóżku Noa drżącymi rękami. Noa, przepraszam, kropka to babcia i mama się mylą. O co ci chodzi? Głos Michaela zabrzmiał cicho, ale stanowczo kropka w szpitalnej poczekalni Emma zaczęła opowiadać ojcu o wszystkim. Mama zawsze mówi, że ciocia Amy jest na innym poziomie. Z oczu dziewczynki popłynęły duże łzy. Babcia też, mówiąc. Że ci ludzie nie należą do naszego świata. Wyraz twarzy Michaela stopniowo stawał się surowy. Celowo nie zapraszają go na imprezy. Używają alergii Noa jako wymówki, ale to nie jest prawdziwy powód. Wyznanie Emi było kontynuowane. Mama i babcia zawsze nazywają Noa tym dzieckiem, ciocia Emi też. A podczas wypadku na schodach głos Emi zadrzał. Widziałam to. No a sam odrabiał lekcje, a potem dzieci przyjaciół mamy. Michael delikatnie objął córkę. Dziękuję, że mi powiedziałaś. Emmo, jesteś uczciwym dzieckiem zegar w poczekalni tykał cicho. Tego popołudnia w biurze zarządu Phoenix Construction Company, Michael wpatrywał się w smartfon swojej żony. Prywatne zapisy komunikacji, do których normalnie nigdy by nie zajrzał ale teraz był powód dla którego musiał je zobaczyć. Ekran wyświetlał historię czatu między Martą i Laurą. Syn Amy znów wyróżniał się w klasie. To dziecko po prostu nie radzi sobie z naszym światem. Ale Emma dobrze sobie z tym radzi. Zachowuje odpowiedni dystans do tego dziecka. Tak, tak. Tło rodzinne jest przecież inne. Przewijanie dalej ujawniło jeszcze gorsze rozmowy. Jej mąż, który zginął w wypadku, pochodził przecież z rodziny z klasy średniej. To wina Amy, że zawarła takie małżeństwo. Próba popisania się działalnością charytatywną jest śmieszna. Michaelowi zadrżały ręce. Jako dyrektor korporacji zarabiający 200 tysięcy dolarów rocznie. Miał do czynienia z wieloma ludźmi. Ale nigdy wcześniej nie widział takiej złośliwości. Natychmiast zapisał zrzuty ekranu. Wydrukował je. Zarchiwizował je na USB. Teraz mamy wystarczające dowody. Wstał i zadzwonił do swojej sekretarki. Załatw szybko samochód. Phoenix Country Club. Miejsce spotkań towarzyskich miejskiej klasy wyższej. Zwykle spokojny salon klubowy był dziś owinięty niezwykłym napięciem. Taka jest rzeczywistość. Michael przedstawił zebrane dowody przed członkami Komitetu Charytatywnego. Podczas zbierania datków w dobrej wierze, w rzeczywistości. Na sali zapadła cisza. Jeden z członków wstał. Czy to prawda? Emma Miller, moja córka, poświadcza to. Kropka, głos Michaela niósł siłę. I te wiadomości. Wszystkie zachowane jako dowód. Atmosfera w pokoju zamarła. Co więcej, Michael przedstawił nowe dowody. Na statku wycieczkowym. Telefon o dziecku potrzebującym nagłej operacji. Nie trzeba było kontynuować. Wyrazy twarzy w pokoju mówiły wszystko. Tej nocy opublikowano pierwszego twieta. Nikt tego nie przewidział że ten pojedynczy post stanie się początkiem burzy, która wstrząśnie wyższą częścią społeczeństwa Phoenix, kropka, gdy fontanna w pustynnym ogrodzie botanicznym cicho tryskała wodą. Prawda rozprzestrzeniała się z pewnością. Pod maską eleganckiego społeczeństwa zaczęła się nowa historia. Kropka, 20 grudnia luksusowy statek wycieczkowy Królowa Raju cicho zacumował w porcie w Miami. Wśród wysiadających pasażerów Marta i Laura wciąż nie rozumiały sytuacji, kropka wyciągając swoje luksusowe walizki, wciąż pławiły się w ostatnich wspomnieniach na pokładzie statku. To były wspaniałe wakacje, kropka, Marta powiedziała zadowolona. Teraz jestem pełna nowej energii na świąteczną imprezę charytatywną, kropka, jednak w drodze na postój taksówek zaczęli zauważać coś dziwnego w otaczających ich spojrzeniach. Ci ludzie. Laura spojrzała z niepokojem na matkę. Celują w nas. W momencie, gdy włączyły swoje smartfony, ich wyraz twarzy zamarł. Setki nieprzeczytanych wiadomości. Niezliczone, nieodebrane połączenia. I burza w mediach społecznościowych. w taksówce jadącej do rezydencji Marfe i powiedziała drżącym głosem. To nieporozumienie. Nigdy kropka kierowca rzucił im zimne spojrzenie przez lusterko wsteczne. Proszę pani przepraszam, ale nie mogę pani porzucić w tej okolicy kropka dlaczego? Ze względu na doniesienia mieszkańców zostaliśmy poinstruowani, aby ograniczyć podejrzane osoby kropka, twarz marfe i zbladła. Ja, podejrzana osoba, wiceprezes komitetu charytatywnego w tej dzielnicy. Masz na myśli byłego wiceprezesa. Słowa Kierowcy zadały kolejny cios. w luksusowym biurze nieruchomości w Scutsdale. Pani Miller. Od rana odwołano już piętnaście spotkań. Ręce laury zadrżały na widok raportu sekretarki. Powód? Klient powiedział. Sekretarka ostrożnie dobierała słowa. Nie możemy powierzyć wielomilionowych nieruchomości agentowi pozbawionemu moralnej uczciwości. W biurze zadzwonił telefon. Kolejny kontrakt zniknął. Za oknem rozciągał się widok na luksusowe domy. To, co kiedyś było jej dumą. Teraz wydawało się tylko ironią. Wiadomość od Michaela. Sekretarka ściszyła głos. Chcę wszcząć postępowanie rozwodowe. Na jej telefonie pojawiło się nowe powiadomienie. Zawiadomienie o wydaleniu z Phoenix Luxury Real Estate Association. Tymczasem w pokoju zarządu Akademii Phoenix. Wszyscy są za natychmiastowym odebraniem Marcie Brown tytułu honorowego wykładowcy. Jednogłośnie podniesione ręce. Następnie jej nazwisko z historii szkoły. Słowa przewodniczącego odbiły się szerokim echem. W sali Komitetu Charytatywnego Pustynnego Ogrodu Botanicznego. To jest bezprecedensowe. Przewodniczący odczytał oświadczenie. Lata zaufania zostały obalone. Działa wbrew naszym zasadom. zwłaszcza podczas wspierania dzieci niepełnosprawnych. w rzeczywistości. Na sali zapadła cisza. Niniejszym ogłaszam trwałe wydalenie Marfę i Brown. rozbłysły flesze aparatów reporterskich. w lobby Arizona Biltmore. Przepraszam. Pani Brown. Oznajmił kierownik z surowym wyrazem twarzy. Rezerwacja na galę charytatywną na koniec roku i pani członkostwo. Marta nie mogła mówić. 30 lat członkostwa zniknęło w jednej chwili. Studium domowe Marfei. O zmierzchu. Na biurku stosy kopert. Wszystkie z podobną zawartością. Droga Marto. Muszę zakończyć naszą znajomość. Listy od byłych przyjaciół. Zawiadomienia o wydaleniu z kręgów towarzyskich cofnięcie kwalifikacji organizacji charytatywnej za oknem zachód słońca zabarwiał Scottsdale na czerwono. Wtedy pokojówka przyniosła ostatnią kopertę. Od Phoenix Symphony Association Nie trzeba było jej otwierać. Zawartość była do przewidzenia ciszę w gabinecie przerwał krzyk Laury Mamo. Emma. Emma. Laura biegła i płakała, trzymając w ręku smartfon. Michael domaga się opieki kropka w gabinecie, otoczona luksusowymi meblami. Marta spojrzała w sufit. Umieszczona na ścianie tablica z nagrodą Phoenix Best Cherry Leader rzucała teraz ironiczny blask. Na zewnątrz latarnie uliczne Paradise wali zaczynały zapalać się jedna po drugiej, kropka, ale nie mogły już rozświetlić ciemności w tym domu. Marta drżącymi rękami nalała ostatniego szampana. Ich świat rozpadł się po cichu, kropka, rok później, zima. Phoenix General Hospital Pediatric Award. Pielęgniarko naczelna Wilson, proszę o raport z postępów pacjenta z sali trzecia, Amy przeczytała dokumentację z pewną siebie minął. sześć miesięcy po awansie, jej nowy biały fartuch nosił przywieszkę z napisem naczelna pielęgniarka pediatryczna. Mamo. Głos Noa dobiegł z korytarza. Policzki chłopca odzyskały zdrowy kolor. Jego brązowe oczy zdawały się błyszczeć jeszcze jaśniej niż wcześniej. Skończyłem pracę domową. I wiesz co, ona właśnie wtedy odezwał się inny głos. Noa. Zaczekaj. Emma przybiegła za nim. Spędzanie weekendów z ojcem Michaelem stało się jej rutyną. Wujka dzieci zbliżyła się do siebie jeszcze bardziej niż wcześniej. Michael podszedł z uśmiechem kropka Amy Dobra robota. Myślałem o zabraniu dzieci do kina. Może do nas dołączysz? Amy delikatnie potrząsnęła głową. Dziękuję, ale mam dziś nocną zmianę. Patrząc na uciekające dzieci, Amy rozmyślała. Minął rok od wypadku. Od tamtego dnia wszystko się zmieniło. Albuquerque, Nowy Meksyk. Pokój w starym budynku mieszkalnym. To ostatnie pudełko. Marta postawiła pudełko w rogu skromnego pokoju. Większość jej niegdyś luksusowych mebli została sprzedana. By spłacić długi. Pozostało tylko kilka zdjęć i pamiątek. Z okna roztaczał się ponury widok, niewyobrażalnie inny od jej rezydencji w Paradise Valley. Na stole leżała lokalna gazeta z artykułami o wystawnych przyjęciach jej byłej przyjaciółki. Tylko mała wzmianka w rogu Phoenix. Social News. Jej nazwisko już nigdy się tam nie pojawi. Jej telefon komórkowy zawibrował. Co miesięczny telefon od Laury. Mamo, widziałam się dziś z Emmą. Laura przeprowadziła się do małego miasteczka około dwóch godzin jazdy od Albuquerque. Po sfinalizowaniu rozwodu, Michael wywalczył prawo do opieki nad dziećmi. Prawo do odwiedzin było wszystkim, co jej pozostało. Czy Emma ma się dobrze? Głos Marfe i zadrział. Tak. Ale Głos Laury zadrżał. Nie nazwałabym mnie mamą. Zapadła cisza. Michael może się ponownie ożenić. Głos Laury zniknął w oddali. Po zakończeniu rozmowy Marta otworzyła stary album. Wspaniałe dni w społeczeństwie. Uśmiechnięte twarze na imprezach charytatywnych. Teraz to odległe wspomnienia. w nowej dzielnicy mieszkalnej na obrzeżach. Phoenix. Czy to w porządku? Amy przekręciła klucz do ich nowego domu. Skromny ale ciepły dom jednorodzinny. Wow. Jest podwórko. Noa wybiegł na zewnątrz. Moglibyśmy tam postawić huśtawkę. Amy uśmiechnęła się. Niedzielne popołudnie. Nowa rodzina zebrała się w salonie. Noa i Emma odrabiali lekcje przy stole. Michael parzył kawę, pomagając dzieciom w matematyce. Ściany zdobiły nowe zdjęcia. jedno ze szpitalnego przyjęcia bożonarodzeniowego. Amy, Noah, Emma, Michael i koledzy Amy. Hej. Spójrz na to. Emma wyciągnęła kopertę. W środku był list od laury. droga Emmo. Mami jest naprawdę przykro. Wtedy byłam uwięziona przez próżność i udawanie. Emma cicho położyła list na stole. Odpowiedź. Wciąż o tym myślę. Michael delikatnie objął córkę. Nie musisz się spieszyć. Nie spiesz się i bądź szczera w swoich uczuciach. Właśnie wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Dostawca miał paczkę. Po jej otwarciu okazało się, że jest to list z wizytą w szpitalu Mają Klinik. Umiejętności medyczne Amy zostały docenione. Zaproponowano jej przeniesienie na stanowisko pielęgniarki specjalizującej się w pediatrii. Gratulacje. Michael złożył gratulacje. Amy przytuliła syna. Dajmy z siebie wszystko razem. za oknem zachód słońca w Arizonie delikatnie zabarwił miasto. Żaden cień nie pozostał już w niczym sercu. Tutaj zaczynała się nowa rodzinna historia. W miejscu, gdzie mogła wzrastać prawdziwa miłość kropka w ciepłym świetle, zdala od udawania i próżności.